Powiedz, jak stuningowałbyś swoją drukarkę i wygraj lanserski sprzęt od H P.
Jesteśmy w Warszawie na ulicy Lipowej w Lodach na Patyku. To jest kawiarnia, lodziarnia, restauracja.
Przede wszystkim lodziarnia, na pewno tak jak sama nazwa wskazuje, produkujemy tutaj na miejscu lody. Brakowało nam miejsca, gdzie można pójść na coś słodkiego, fajnego, żeby zjeść, ale też przy okazji, żeby to było młodzieżowe miejsce, żeby to nie była taka tradycyjna, zwykła kawiarnia. No i tak mieszając różnego rodzaju pomysły, siedząc dniami i nocami, żeśmy wpadli na tą koncepcję.
Pomysł jest bardzo prosty, ponieważ wraca do lodów na patyku, które kiedyś były dosyć popularne. E, można je było kupić od sprzedawców chodzących po plaży chociażby. A później gdzieś ta formuła zanikła. W zasadzie jedyne, co można było nabyć, to, to były gotowe lody w sklepach, które są średniej jakości, no nie, mnie nie zadowalają. Dlatego postanowiliśmy robić je tutaj na miejscu i sprzedawać je właśnie na patyku, próbując odzyskać ten smak gdzieś, gdzieś utracony.
Czy w takim razie poszukiwaliście jakichś starych receptur, korzystaliście z jakichś przepisów?
No, poszukiwaliśmy długo receptur, e, zdecydowaliśmy się na nowoczesne technologie, ale wertowaliśmy nawet przepisy z początku wieku.
Receptura jest naszą słodką tajemnicą, więc produkujemy, ale cały czas poszerzamy naszą ofertę i kombinujemy z różnymi wariacjami smaków i, i przy produkcji też e, używamy różnych nowych składników i komponentów. Smaków obecnie mamy osiem, ale cały czas staramy się nad, nad poszerzeniem naszej, naszej oferty. Polewy do wyboru, do koloru tak naprawdę mamy truskawkowe, czekoladowe, biała czekolada, gorzka czekolada. E, mamy masę posypek i też w tych posypkach cały czas rozszerzamy naszą ofertę. Teraz mamy super kolorowe, które dla dzieciaków są bardzo atrakcyjne, ale oczywiście mamy też orzechy, pistacje. E, no po prostu cały czas pracujemy nad tym, żeby tego było jak najwięcej, czyli na, żeby trafić w gust każdego.
Lody na patyku to nie tylko lodziarnia, ale też część z kawiarnią, gdzie możemy coś zjeść.
Tak, rano można przyjść tutaj na kawę i śniadanie, wieczorem można przyjść na ciastko i kieliszek prosecco. Mamy własną kuchnię, bardzo zdolne kucharki i wszystko tak samo jak lody, tak i ciasta i, i słone rzeczy robimy tutaj u nas na miejscu.
Jakie są Wasze plany na przyszłość? Plany, marzenia?
No przede wszystkim produkować jeszcze więcej lodów, tak żeby wreszcie nakarmić wszystkich, ponieważ przez to, że te lody robione są ręcznie na miejscu, co jakiś czas się kończą i nie starcza dla wszystkich klientów, więc na pewno chcemy kiedyś dojść do tego, żeby, żeby ich wystarczało. No i oczywiście um, iść dalej do przodu.
Ewelina Kustra jest naszym dzisiejszym gościem. Stworzyłaś markę She's a Riot.
Skąd się wzięła nazwa She's a Riot?
To jest taka y, śmieszna dosyć historia, bo y, nie do końca ja wpadłam na pomysł tej nazwy. Mój kolega z Nowego Jorku, który rozmawiał z moim bratem na mój temat, już nie pamiętam, czego dotyczyła ta rozmowa, ale właśnie on tak mnie podsumował, że twoja siostra to zawsze robi wszystko na odwrót, zawsze coś pod prąd. Powiedział właśnie your sister, she's a riot. I mi się tak to spodobało, że od razu go zapytałam, czy będę mogła tego użyć. No i zgodził się na szczęście.
Czy określiłabyś swoje ubrania też jako takie buntownicze, pod prąd, niezgodne z trendami?
Wiesz co, czasami tak. Pewnie myślę, że czasami się tak zdarza, chociaż nie jest to jakby taka nadrzędna też decyzja, jakaś taki nadrzędne, nadrzędna maksyma, która mi towarzyszy. Jak sobie coś wymyślam, to przede wszystkim myślę sobie o tych ubraniach w kontekście swojej własnej osoby. Bo ja chcę zrobić ubranie, które sama bym chętnie założyła i stąd się w ogóle wzięła ta marka, bo dużo robiłam zawsze dla siebie tylko ubrania i miałam dużo koleżanek albo znajomych i one zawsze mówiły, a fajne, a, a zrobiłabyś dla mnie, a zrobiłabyś więcej i od tego się tak naprawdę zaczęło.
Jeżeli miałabyś określić styl, e, jakie są Twoje ubrania?
Myślę, że przede wszystkim dla osób, które chcą być zauważone w jakiś sposób, bo to są takie ubrania, jak widziałaś, że one mają jakieś złocenia, albo jeżeli to są nawet zwykłe, klasyczne szorty, no to one mają jakiś taki ciekawy wzór, który sprawi, że na pewno, na pewno każdy zauważy, jak będziesz szła w takim ubraniu na ulicę.
Czy uważasz, że Polki są gotowe na odrobinę szaleństwa, czy jednak są takie zachowawcze, szaro-beżowe i jednak pozostają w klasycznych kanonach?
Myślę, że są dwa nurty, które jakoś tam równolegle sobie biegną, że są dziewczyny, które przychodzą do mnie i y, są y, bardzo podkręcone, bo właśnie mają koszulkę, nie wiem, Chuck My Bass, bo też kochają po prostu Eda Westwicka jak ja i Plotkarę. Ale są też takie, że właśnie, no nie, przychodzą, oglądają sobie, nie wiem, sukienkę ze złotymi rękawami i pytają mnie, czy to jest na Sylwestra i dlaczego teraz na przykład są stroje na Sylwestra, kiedy tak, bo się tak kojarzy, tak.
Bo tak to się kojarzy, że ten brokat jest tylko
To nie jest tylko kreacja na Sylwestra, ta też nie, można swobodnie to założyć do leginsów, a nawet w ogóle uważam, że to jest dobry motyw dla dziewczyn, które są, lubią klasyczne rzeczy, bo te rzeczy są tak skrojone, że jeżeli założymy na przykład taką kurtkę jak ja, albo kurtkę skórzaną, albo marynarkę, to tych złoceń nie będzie widać i będziemy miały piękny, klasyczny, stonowany strój, nawet jeżeli mamy bardzo poważną pracę. Po pracy zdejmujemy marynarkę i jesteśmy gotowe na imprezę.
taki pieprzyk pod marynarką.
Tak.
Tutaj też masz taką szmaragdową zieleń, która też ma być takim kolorem przewodnim w tym sezonie.
Mhm. Ja kocham taką zieleń, ale oczywiście kocham też czerwień i czerń, także to są, ym, niezależnie od tego, że to są jakieś tam barwy, które być może będą w nadchodzącym sezonie jakoś tam hot, to są też kolory, które ja uwielbiam. Czarny, dosyć podstawowe, tak? Czarny, biały, czerwony i właśnie zielony. No i oczywiście te złote i srebrne dodatki. Te ubrania, ze względu na te właśnie dodatki, one się super sprawdzają na przykład w mocnym świetle czy na scenie.
Więc miałam na przykład chłopaki z zespołu Azari and Three, który miał koncert właśnie w Warszawie. Im bardzo się spodobały te ubrania, ktoś im podesłał po prostu linka do strony i rzeczywiście powiedzieli, że to podobają im się te rzeczy. A ja mówię, bo te, te rzeczy funkcjonują jako sukienko, tuniki lub sukienki. No i on, wokalista stwierdził, tak, tak, on bardzo to chce, nieważne, że to jest sukienka, on w ogóle w tym wystąpi i naprawdę świetnie wyglądał. Czasami zauważam, że to faceci mają więcej odwagi. Jak miałam na przykład taką linię shortów w złote gwiazdy szyfonowych, to byłam przekonana, że to będzie super ciuch właśnie dla dziewczyn na wieczór. Wszystkie kupili mężczyźni i potem widziałam właśnie na różnych portalach właśnie zdjęcia facetów w tych shortach. Więc, ale nie, myślę, że jest wiele, wiele dziewczyn, które, które fajnie jakoś podchodzą do mody i, i to są dla nich ubrania.
Też jestem wielką fanką Plotkary, Chuck My Best.
Tak, mm, tak.
Czy jest popularna? <laughs> Dużo mamy fanek serialu, tak?
<laughs> Tak, właśnie muszę powiedzieć, że to jest jeden z naszych bestsellerów. Rzeczywiście po prostu ja myślałam, że robię głównie tę koszulkę dla siebie i nawet nie nastawiałam się na to, ale rzeczywiście tak, to jest jeden z numerów, jeden z numerów jeden, jeśli mogę tak powiedzieć.
A numer jeden to?
Yy, wiesz co, myślę, że ta, ale też wbrew pozorom i wbrew temu, że tam niektórzy są bardzo oburzeni na ten napis, to koszulka Fuck My Polish Life również ma wielu zwolenników. No i były osoby, które były bardzo oburzone tym i byli panowie, którzy mówili, że jeżeli mi się w Polsce nie podoba, to powinnam się wynosić najlepiej na Ukrainę albo do Mongolii. To jest cytat z jednego z maili. No więc nawet się nie wdaję w tłumaczenie tego, prawda? Bo wychodzę z założenia, że po prostu to nie jest dla takiej osoby, tylko dla... Ja też nie mam nic do swojego polskiego życia. Bardzo je uwielbiam. Ogromną popularnością też się cieszy koszulka, którą ja mam i tutaj takim ekshibicjonistycznym gestem ją zaprezentuję, bo to jest koszulka I Slept with Anja, którą ma sama Anja Rubik.
I jak to się stało, że Ania założyła? Ktoś jej powiedział o tym?
Jej własny mąż.
Jej własny mąż.
Tak, bo ja spotkałam Anię na imprezie i miałam też tę koszulkę na sobie, ale wiadomo, ja y, nie mam wzrostu modelki, Ania owszem, więc sobie swobodnie rozmawiałyśmy, ale ona raczej nie y, patrzyła na to, co ja tak nisko jestem ubrana. No i jej mąż wtedy podszedł do nas i zapytał ją, czy, czy widziałaś, jaką ona ma koszulkę. I wtedy jemu się spodobało i powiedział, że on musi mieć taką dla siebie, <laughs> więc rzeczywiście zamówił taką dla siebie, ale obawiając się, że Ania będzie chciała zbyt często pożyczać, też wziął jeszcze jedną dla niej. Moim założeniem nie była ta kontrowersja. Ja się chciałam tym troszeczkę bawić, no tak jak zresztą Chuck My Bass, tak. To jest właśnie taka, no taka odrobina małej, małej pieprzu i takiej małej prowokacji, żebyśmy mogli trochę się zastanowić nad tym, co jeszcze zrobić, żeby w tym naszym polskim życiu było fajniej. No i, no i takie, jest, takie zadanie stawiam przed swoją marką, żeby w tym naszym polskim życiu było nam jeszcze fajniej.
Tu mamy jeszcze jedną sukienkę, taką bardziej dzienną, bym powiedziała. Trochę w takim babcinym stylu.
Tak.
Wiesz co, myślę, że krój jest taki, że dużo kobiecych elementów pokaże, natomiast wzór, powiedziałaś, że babciny, bo to jest jakieś takie nawiązanie do lat trochę siedemdziesiątych, jeżeli chodzi o ten print na bawełnie, tak. Ale krój z kolei, czyli taka długość troszeczkę za kolano, ym, koszulowa góra, rękawy, które też można podpiąć, no to z kolei nam przywiedzie na myśl takie lata y, kobiece, lata pięćdziesiąte.
Podkreślona talia.
Podkreślona talia, tak. Także, tak jak widzisz, to jest takie trochę żonglowanie, nie trzymam się konkretnej epoki, ale są w różnych ym, epokach jakieś takie rzeczy, które mnie super fascynują. Poza tym tę kurtkę, tę, tę sukienkę można na przykład ze skórzaną kurtką i z kozakami fajnie połączyć.
Jeszcze tutaj mamy dodatki, tak?
Tak, kołnierzyki to jest też wykorzystanie tego samego materiału i one fajnie się sprawdzają.
Kołnierzyki.
Cieszę się, że widzę dziewczyny, które na przykład mają koszulkę i ten kołnierzyk. Tak to prezentowaliśmy na pokazie tej kolekcji i to jest fajne, bo to wtedy już nie trzeba żadnej biżuterii. W zasadzie po prostu jest kołnierzyk, który jest y, mięciutki, na bardzo przyjemnej wiskozie, z taką tasiemką z satyny i robi nam w zasadzie za cały look już.
Patrząc na ulicę, moim zdaniem jednak mało jest jeszcze dziewczyn, które są takimi kolorowymi ptakami, za którymi właśnie ogląda się cała ulica, albo właśnie jeżeli ktoś jest jakoś inaczej ubrany, to cała ulica się ogląda z takim
No zdarzają się komentarze, ale oczywiście, ale po prostu uważam, że do odważnych świat należy i to super, że się pojawiają nowe marki, które y, pozwalają nam się trochę wyróżnić na ulicy i to jest fajne.
Powiedz, jak stuningowałbyś swoją drukarkę i wygraj lanserski sprzęt od H P.